Elektrum. Nie zapominam takich przysług, dlatego też od czasu do czasu wyślę ci trochę elektrum. Dobrze, pogadajmy. Chcecie się dowiedzieć o podziemiu, o tym, co w trawie piszczy, o naszych zamaskowanych, pierzastych nieprzyjaciołach.
Chcemy wiedzieć, czy ktoś steruje Legionem. Myślimy, że to on porwał naszego kapitana.
Wątpię. Grax nie lubi pokazywać swojej twarzy.
Grax, czy to ten, który nasłał na nas smoki?
Smoki to jego oczy i uszy. Nie pofatyguje się sam, chyba że smoki natrafią na coś naprawdę ładnego. Chyba udało ci się go zainteresować. Pomóżmy sobie nawzajem i zobaczysz na własne oczy. Niedawno rozbił.
Dam radę.
Zaktualizowano bazę danych Starlinka.
Zbliżam się do miejsca katastrofy.
Informacje, których szukasz, kryją się w tym jego mózgu. Dlatego musisz go zhakować. Tylko trzymaj się blisko, żeby nie przerwać połączenia. Powodzenia!
Uruchamiam dekodowanie danych.
Nadchodzi uderzenie orbitalne! Nadchodzi uderzenie orbitalne!
Ostrzeżenie. Nadlatuje wsparcie Legionu. Zbliżają się posiłki Legionu.
W porządku, to wszystko. Jest trochę zakłóceń, ale odczytałam sygnał SOS.
Już się za to biorę.
Myślisz, że to ten cały Grax?
Ha! Co za pechowe imię!
Przeceniasz Ilajego. Jemu się chyba zdaje, że tak naprawdę to Grax kontroluje Legion. Dosłownie. Grax.
Wybacz, ale nic nie kumam. Co to jest Grax?
A, to wspaniała istota. Według legendy urodził się setki lat temu w zapomnianym grobowcu.
Albo że żyje na słońcu i komunikuje się ze starożytnymi strażnikami. Zależy od legendy.
A, więc jest jak potwór z poduszka. Tylko prawdziwy?
To bajka, którą opowiadają banici. Nie przejmuj się.
Zwykła broń jest nieefektywna przeciw osłonie celu. Aktywna tarcza może odbijać pociski wieżyczki, aby obniżyć jej obronę. Ostrzeżenie. Wykryto zanieczyszczenie atmosfery. Spadek wydajności silników.
Nie uciekniesz! Mam cię na celu!
Uważaj. Wykrywam w okolicy nietypową formę energii elektrumowej.
Jej, co to jest tam daleko?
A, to iglica strażników. Pozostałość po czasach, które odeszły w niepamięć. Podobno są tam skarby, tylko kto się odważy ich szukać? Od stuleci są już nieaktywne. Mimo to wciąż pozostają silnie strzeżone.
To mówisz, że Legion jest kontrolowany ze starej wieży?
Tutaj prowadzi sygnał.
Wkrótce powinniśmy się dowiedzieć dlaczego. Ej, iglica chyba reaguje na moją broń. Ciekawe, czy podobnie odpowie, jak użyję innej.
Moje badania wskazują, że te iglice powinny reagować na różne żywioły. Zmień uzbrojenie. Być może będzie potrzebna kombinacja dwóch różnych żywiołów. Wykorzystaj swoją technologię Starlink do przełączania.
Otwiera się!
Fascynujące. Odbieram nikły sygnał zasilania. Tylko pomyśleć, ile danych zbierzemy, jeśli włączymy moc w innych iglicach.
Póki co zgarnijmy to, co jest w środku i zobaczmy.
Na gwiazdy. To zaawansowana technologia.
Tutaj zobaczysz wszystkie zebrane przez nas mody. Możesz ich użyć do rozbudowy statku i wzmocnienia broni.
Super! To co z tym sygnałem?
Smok na pewno wysłał sygnał do iglicy, ale trudno powiedzieć, dokąd poleciał on dalej. Na razie wracajmy do rafinerii, opowiedzmy Eliemu, co znaleźliśmy.
Razor, zauważyłem coś dziwnego w iglicy strażników. Wygląda podobnie jak artefakt Sandgranda.
Artefakt od Shade? Ale to by znaczyło, że St. Grant poszukiwał technologii strażników.
Tak sądzę. Doszedłem do wniosku, że artefakt jest częścią sieci komunikacyjnej Legionu. Jeśli zdołamy to odszyfrować, być może uda nam się przechwycić wiadomości Legionu.
A wtedy dowiemy się, gdzie trzymają Sandgranda. Judge, jesteś geniuszem. To jak się za to zabierzemy?
Taka analiza wymagać będzie wielkiej mocy obliczeniowej. To wykonalne. Będziemy tylko potrzebowali mnóstwo elektrum.
Kontynuujmy lot do rafinerii. Może wydobywca zdoła pomóc.
Chyba ciągle brakuje nam paru rzeczy po wypadku. Dodałam nową misję do tropiciela misji. Sprawdź go.
Ostrzeżenie. Rzep przyczepiony. Odrzuć go lub zaatakuj, aby usunąć.